Start. Pozycja, sylwetka ładna. W lewo, w lewo już. Tak. I w prawo, lekko w lewo, w lewo, w lewo. Dobra. I w prawo. Oj. Do tyłu wzięło. Pięknie. I znowu teraz do przodu pojedziesz. I w lewo. W lewo, w lewo, w lewo. O. Pięknie. Sylwetka. I w lewo mocno. I wytracamy prędkość do zatrzymania. I co powiesz? Jak się jeździło?
No wiesz, to są ciągłe ćwiczenia, ale zabawa może być fajna, kiedy dowiesz się na przykład, że jest te pięćdziesiąt metrów szerokości stoku, masz go dwieście metrów i teraz sobie szarżuj. Ale jeszcze za sobą człowieka, który jest w odległości dziesięciu około metrów, no i podaje komendy. I jak poznasz stok na przykład jednego dnia, to drugiego i przez kolejne już jest stok twój. Ale ciągle jednak dozorowany przez człowieka.
Tatku, a mógłbyś się nam przedstawić?
Nazywam się Tadeusz Gierycz, mieszkam w Bielsku.
Nagrywam.
Należę do Polskiego Związku Niewidomych.
No i niestety jesteś,
Jestem tu pierwszy raz.
ale jesteś niewidomy. Tak?
No nie widzę.
Okej, dzięki. W prawo odbij, w lewo, na krawędzi i w prawo do poprawy. Jedź. Tak. I w lewo. W lewo pochyl ładnie. Tak. I w prawo. Mocniej do wytracenia prędkości. Dobra.